Zastanawiasz się, jak włączyć V P N w telefonie i to za darmo? Już pokazuję. Zanim pokażę Ci, jak włączyć darmowy V P N w telefonie, to jeszcze kilka słów o tym, jakie korzyści niesie za sobą właśnie włączenie V P N-u w telefonie. Pierwsza i to myślę, że największa korzyść to jest właśnie zwiększenie prywatności i bezpieczeństwa w sieci, ponieważ V P N szyfruje oczywiście dane i maskuje Twój adres I P. Czyli mówiąc wprost, Twój adres I P jest ukrywany. No i oczywiście to uniemożliwia śledzenie, podsłuchiwanie przez hakerów, dostawców usług internetowych lub też rządy, więc bezpieczeństwo danych przede wszystkim. Kolejna korzyść, oczywiście to odblokowuje dostęp do treści niedostępnych w danym regionie, ponieważ oczywiście V P N pozwala zmienić wirtualną lokalizację na, na inną, omijając oczywiście cenzury i ograniczenia geograficzne. Więc mówiąc wprost tutaj, jeżeli na przykład korzystasz z Netflixa, to część filmów jest po prostu niedostępna dla Ciebie z powodu danej lokalizacji. Wystarczy, że za pomocą V P N-a zmienisz lokalizację i dzięki temu otrzymujesz większą paletę filmów, większą ofertę filmów, tylko przez to, że zmieniłeś właśnie V P N-a. Kolejna korzyść, oszczędność pieniędzy, ponieważ właśnie V P N może pomóc Ci znaleźć lepsze oferty na loty i hotele poprzez to, że zmieniłeś właśnie ten adres I P, czyli zmieniłeś taką jakby wirtualną lokalizację. Więc to wszystko daje właśnie takie właśnie daje korzyści korzystanie z V P N-a, darmowego V P N-a. A teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób właśnie włączyć darmowy V P N w Twoim telefonie. A więc, aby zainstalować darmowy V P N w telefonie, musimy zainstalować aplikację przede wszystkim, która nam w tym pomoże. W tym celu uruchamiamy sklep Play do pobierania aplikacji i w polu wyszukiwania na górze wpisujemy Opera. To jest właśnie ta aplikacja, a w zasadzie przeglądarka dosyć popularna. Być może część osób już korzysta z tej przeglądarki, natomiast osoby, które do tej pory nie korzystały, to myślę, że po tym filmie na pewno będą korzystały na co dzień z tej przeglądarki, ponieważ ma mnóstwo ciekawych funkcji. Dodam, że tutaj ta przeglądarka jest darmowa, więc tutaj nie pobieramy, nie pobiera żadnych opłat za pobranie czy zainstalowanie aplikacji na telefon. Więc pobieramy tę aplikację na telefon i instalujemy. Po zainstalowaniu aplikacji uruchamiamy aplikację Opera w telefonie. No i teraz przejdźmy do tego, jak włączyć darmowy V P N. Przede wszystkim klikamy na dole w prawym rogu ikonę naszego konta, a następnie mamy tutaj właśnie możliwość włączenia V P N, więc klikamy ikonę z lewej strony V P N. No i w ten sposób włączyliśmy darmowy V P N i dzięki temu teraz możemy przeglądać dane, korzystać z internetu za pomocą właśnie przeglądarki Opera i wszystkie dane nasze są tutaj szyfrowane, jest dużo większe bezpieczeństwo. Oczywiście w każdej chwili możemy wyłączyć po prostu ten V P N i ponownie włączyć. Możemy jeszcze kliknąć poniżej ustawienia i możemy przejść do e, zmiany lokalizacji Jeżeli chodzi o ten V P N. Jeżeli klikniemy tutaj na tą belkę, to jak widzicie, mamy dostępne trzy darmowe lokalizacje. Mamy Europę, mamy tutaj Azję i mamy Amerykę. Kiedy to się przydaje? Na przykład, tak jak wspomniałem odnośnie Netflixa. Jeżeli korzystamy właśnie z aplikacji Netflix w telefonie, to jak wiecie, oferta dla klientów w Ameryce jest zupełnie inna niż w Europie czy też w Polsce. Więc jeżeli chcemy, chcemy mieć dostęp do takiej oferty, jak właśnie mają Amerykanie, jeżeli chodzi na przykład o Netflixa, to wystarczy, że tutaj właśnie zmienimy lokalizację na Ameryka i oczywiście wtedy mamy dostępną ofertę na przykład dla Netflixa dla klientów amerykańskich, więc to jest bardzo ciekawa, ciekawa opcja. No i tak jak wspomniałem, te wszystkie trzy lokalizacje są oczywiście za darmo w ramach tej aplikacji, tej przeglądarki Opera. Poza darmowym V P N-em z trzema lokalizacjami przeglądarka daje nam jeszcze możliwość włączenia blokowania reklam i to zupełnie za darmo. Wystarczy tutaj również kliknąć kolejną ikonę blokowanie reklam i mamy już włączone blokowanie reklam. Możemy przejść do ustawień również tych reklam i tutaj mamy możliwość właśnie włączenia blokowania okien dialogowych dotyczących ciasteczek. To są właśnie te takie uciążliwe okna dialogowe, które nas proszą o potwierdzenie właśnie zgód na śledzenie. Właśnie często musimy to wszystko zatwierdzać, a w tym przypadku takie okna dialogowe z ciasteczkami ta aplikacja nam po prostu to z automatu blokuje. Więc to jest warte też uwagi. Aplikacja ma również możliwość włączenia oszczędzania danych. Wystarczy wówczas kliknąć właśnie w tą ikonę listka. No i to, co jest już, myślę, standardem w aplikacjach, zwłaszcza w przeglądarkach, tryb nocny, więc tutaj mamy ten tryb nocny w dwóch trybach, więc to też oczywiście ma w standardzie przeglądarka Opera. W aplikacji jest również wbudowany czat oparty o sztuczną inteligencję. Aby z niego skorzystać, wystarczy kliknąć belkę poniżej A I Aria w przeglądarce. I tutaj oczywiście mamy czat do naszej dyspozycji, który będzie właśnie odpowiadał na nasze pytania, wyjaśniał różne rzeczy i oczywiście generował pomysły. Aby z tego czatu korzystać, należy oczywiście tutaj kliknąć kontynuuj przy użyciu konta Opera. Musimy się po prostu zalogować albo utworzyć konto. Natomiast jeżeli nie mamy konta na Operze, bądź też nie chcemy takiego konta zakładać, możemy po prostu kliknąć belkę poniżej, kontynuuj przy użyciu konta Google i zalogować się do konta Google, z którego obecnie korzystamy. No i na koniec mamy jeszcze możliwość personalizacji właśnie przeglądarki. Mamy możliwość zmiany właśnie tapety. Wystarczy, że przytrzymamy palcem i możemy tutaj wybrać tapetę, którą nam przeglądarka proponuje. Możemy również wybrać tapetę jakby naszą, z naszej galerii telefonu. Wystarczy kliknąć właśnie tego plusa, więc to wszystko nam daje właśnie takie możliwości przeglądarka Opera. Więc podsumowując, jeżeli chcecie korzystać z darmowego V P N-a z trzema lokalizacjami na świecie, e, oczywiście i z darmowym blokowaniem reklam, to proponuję właśnie zainstalować tę aplikację na telefon, e, ponieważ myślę, że dużo korzyści daje nam ta przeglądarka. Jeżeli korzystacie z tej przeglądarki bądź macie jakieś ciekawe jeszcze sugestie co do właśnie wykorzystania tej przeglądarki, to koniecznie zostawcie informacje w komentarzu. Dajcie też znać, ile osób z Was korzysta z tej przeglądarki i co sądzicie o tej przeglądarce, jakie macie tutaj zdanie. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!